Siema, siema, tutaj Tori, witajcie w kolejnym odcinku z Pogromców Mitów na moim kanale. Pamiętajcie o tym, że każde 500 łapek w górę pod tą serią to jest jeden mit więcej w kolejnym odcinku. Więc myślę, że im więcej, tym lepiej, dlatego koniecznie lajkujcie. Oprócz tego zostawcie też subika na moim kanale, no bo ja tutaj codziennie, no dobra, może co 2 dni nagrywam Brawl Stars i odcinki są, myślę, że mega ciekawe, więc warto mnie subskrybować z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Co więcej, widzowie, piszcie koniecznie komentarze, gdzie będziecie pisać kolejne mity. No bo to od was zależy, czy następny odcinek z tej serii się pojawi. Muszą być mity, więc jakieś ciekawe piszcie i te najciekawsze będę brał do odcinka. Dobra, pokażę wam jednego mita niezwiązanego z Brawl Stars. Gdy kupisz coś ze sklepu Toriego, no to nie będzie ci zimno, a jeśli kupisz case'a na telefon, no to będzie ci on żył 10 lat. Czyli widzowie, chyba naprawdę warto, zobaczcie. Patrzcie, jakie tutaj są fajne rzeczy na moim sklepie. Między innymi kozackie bluzy w różnych kolorkach, na różne rozmiary dla każdego. Każdy sobie może kupić, nieważne, czy jesteś dziewczyną czy chłopakiem, nieważne ile masz wzrostu, ile ważysz, każdy znajdzie coś dla siebie. Są też case'y na telefon na większość modeli telefonu. Myślę, że w dobrych cenach, więc link podany w opisie, widzowie, do mojej stronki. Jak coś zamówicie, powiedzcie mi o tym, będę wam bardzo wdzięczny. Mit numer 1. Jak Bo postawił swój totem, gadżet na tej zielonej planszy, która leczy po 500 HP, no to ten totem się zniszczy. Ej, to jest mega ciekawe, widzowie. Dobra, więc proszę bardzo, lecimy sobie. Klikam giereczkę, mam już wszystko ustawione, biorę Bo z tym specjalnym totemem. No i idziemy sobie teraz w miejsce, gdzie na tej mapce postawiłem te specjalne punkty, które leczą nam po 500 HP. Mam nadzieję, że nie spotkam tutaj rywala, który zaraz by mnie miał zabić. Więc czekajcie, idziemy sobie szybciutko do nich, one są tutaj i proszę bardzo, ponoć jak teraz postawię totem, no to on się zniszczy. Uwaga, uwaga. Nie, <laughs> normalnie działa. Więc od razu obalam tego mita, widzowie, jak widzicie, ten totem normalnie sobie tutaj śmiga, pyk, po prostu nic się nie niszczy, ani te płytki, ani ten totem się nie niszczy. Mit numer 2. Grom na swojej emotce przy twarzy ma taką jakby bliznę, a jak zobaczysz na jego postać, no to on tej blizny przy twarzy nie ma. Pozdrawiam. Spoczko mordko, też cię oczywiście pozdrawiam i już sobie sprawdzamy, jak to będzie wyglądało u Groma. U Groma w sensie. Chodzi oczywiście o tą oto tutaj bliznę, widzicie? Postaram się wam tutaj zaznaczyć na czerwono. To jest ta blizna. I nie wiem, czy on na emotce mają mieć, czy nie? Bo to chyba chodziło, że na tej postaci jej nie będzie. Jak widzicie, no normalnie na tej postaci jest, ale spoko. Sprawdźmy sobie, czy na emotce. Tutaj w ogóle na ikonce też ta blizna jest normalnie. I wejdźmy sobie szybko na ikonkę, w sensie na emotkę, proszę bardzo. No też jest, więc wszędzie jest, od razu obalam tego mita. Nie wiem, ziomeczek pisał, że gdzieś nie ma. Tutaj wszędzie, jak widzicie, jest ta blizna. Dlatego no, drugi mit dzisiaj i drugi obalony. Dawno tak nie było, widzowie. Najciekawszy mit jeszcze przed nami, więc koniecznie oglądajcie do końca. Teraz przechodzimy do trzeciego. I tutaj skin Gladiator Colette posiada książkę, w której możemy zobaczyć, jak Piper i Spike wyglądaliby jako gladiatorzy. Ja niestety tego skina nie posiadam, aczkolwiek wziąłem sobie taki typowy gameplay z YouTube'a, wziąłem tym skinem. No i tam możemy dokładnie zobaczyć, widzowie, bo idealnie widać, co znajduje się w środku książki od tego skina. Więc uwaga, wy tutaj już to widzicie, patrzcie uważnie. No i tam, jak widzicie, mamy mordeczki, gdy zatrzymamy rzeczywiście Piperkę i Spike'a, tak.
Piperka i Spike'a i chyba są w takim gladiatorskim stroju, ja wam tam zrobiłem zbliżenie, więc wydaje mi się, że możemy tutaj śmiało tego mita potwierdzić. Nie mogę też tego jakoś tak dokładnie sprawdzić, no bo tego skina nie mam, ale myślę, że i tak wystarczająco widać, że jest to potwierdzony mit. Lecimy dalej. Mit numer 4. Jeżeli wejdziesz w Janet, jeśli jej nie masz i kiedy robi swoją cieszynkę, no to zacznij ją kręcić w lewo i w prawo, no to będzie się dziwnie bagować. Spoko widzowie, ja już do niej przychodzę. Oczywiście ja nie mam odblokowanej Janet, więc idealnie będę mógł to sprawdzić. Klikamy sobie i uwaga, i teraz mam zacząć ją kręcić. Uwaga, uwaga, ej, rzeczywiście, co jest grane w ogóle? <laughs> Jakiego speeda dostała, ja to chcę jeszcze raz zrobić. Patrzcie na to widzowie, uwaga, i teraz kręcimy. Co jest grane, po całym monitorze mi lata. Ej, mocne to jest, widzowie, sami sobie spróbujcie, jakie nie macie odblokowanej. To rzeczywiście działa, trzeba nawalać myszką w jedną i w drugą stronę i wtedy tej Janet tak jakby odwala. Więc ja potwierdzam tego mita, mega śmieszna rzecz. Dzięki, że mi to powiedziałeś, ziomek, bo ja o tym nie wiedziałem wcześniej. Mit numer 5. Gdy na mapie Wyspiarska Inwazja użyjemy ulta Daryla i wycelujemy go w wodę, no to on odbije się od końca mapy i przejdzie przez ścianę. Dobra, mordeczki, to może być dosyć ciekawe, wy pewnie tego tak nie do końca zrozumieliście, ale zrozumiecie to podczas testowania mita. Wejdźmy sobie tutaj już od razu w tą mapkę i musimy ją znaleźć. Wyspiarska Inwazja, proszę bardzo, dla tych, co nie wiedzą, to jest to ta oto ciekawa mapka, gdzie jest mnóstwo wody po bokach. Następnie wystarczy, że wezmę Daryla, no i nabiję sobie nim ulta. Gdy już nabiję, no to będę musiał się pójść, odbić od wody, tak jakby. Zobaczymy, czy to zadziała, mordeczki, tylko najpierw tego ulta trzeba sobie naładować, więc fajnie by było do kogoś strzelić. Myślę, że ten Poco byłby tutaj idealną osobą od tego, proszę bardzo, nawet go sobie może dojadę. Dobra, nie muszę go dojeżdżać, ale jak już mi tak podchodzi, no to chyba go dojadę, co widzowie? Dobra, pięknie. No i mam już nabitego ulta, więc teraz mogę sobie przejść do tego miejsca i uwaga, patrzcie, wyrzucam tego ulta poza mapkę tak jakby i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Uwaga, uwaga, proszę bardzo, lecimy. Rzeczywiście, odbija się nagle od wody, tam nie ma żadnej jakiejś, wiecie, pagórka, nie ma żadnego budynku, a mimo wszystko się odbijamy tak jakby od środka wody. <laughs> Mega dziwnie to wygląda i potwierdzam tego mita. Też o tym wcześniej w sumie nie słyszałem, więc no, ciekawa sprawa i lecimy do kolejnej. Szósty mit, jak obrócisz Pyro Spike'a, ognistego Spike'a, no to na nim jest kit. <laughs> Serio? Dla tych, co nie wiedzą, kit to jest ten oto niby zadymiarz, który miał być w Brawl Stars, ale oficjalnie no nie dodali go niestety, nie doczekaliśmy się, mimo że już był na jednej miniaturce Brawl Talka. No i tak się składa, że ja oczywiście Pyro Spike'a nie posiadam, ale sprawdzimy sobie to u tego ziomeczka, Tab Gameplaya, no bo on tutaj wrzuca takie gameplaye i mam nadzieję, że on go obróci, no i wtedy będziemy widzieć. Więc dobra, wjeżdża pełny ekran, kurde, obróć go, nie obrócił go na razie, ale może tutaj zobaczymy. Okej, okej, patrzcie, patrzcie, rzeczywiście, tam jest coś żółtego na plecach, uwaga, ja wam robię zbliżenie. Dobra, emotka jest podobna, niby to by mogło być coś związanego z tym kotkiem, ale tak samo można powiedzieć, że to jest serducho. Więc ja jednak chyba obaliłbym ten mit, nie wiem, dajcie mi znać widzowie, albo ja tutaj ani go nie obalam, ani nie potwierdzam, dobra? Wy mi dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie, czy z tyłu można to porównać do kita. Nie wiem, ciężko powiedzieć, dajcie znać w ogóle w komentarzu. Mit numer 7. Jeśli dasz spray na ziemię i użyjesz gadżetu Rosy, światło wzrostu, w miejsce, gdzie jest spray, no to będzie ten słynny spray w krzakach. Co jest, widzowie, przecież ponoć nie da się dać spraya w krzakach. Zobaczymy, ponoć dzięki temu gadżetowi od Rosy ma się to dać zrobić. Światło wzrostu, tak on się nazywa, bierzemy go sobie, wybierz, proszę bardzo. Klikamy bitwę dla znajomych, no i teraz po prostu wchodzimy do byle jakiej mapki, gdzie widzowie będziemy mieli różne krzaki. Byle jakie krzaki, rozumiecie, o co chodzi.
No i dobra, nawet nie wyłączam botów, może szybko to sobie sprawdzę. Jestem ciekawy mega, jak to wyjdzie, dobra. A więc może zobaczcie, że jak wchodzę sobie do krzaków, to nie mogę tutaj użyć żadnego spraya, a jak wyjdę, to już mogę. No ale dobra, ja teraz robię coś takiego, że na razie tutaj sobie wyłączam, klikam mordeczki, tutaj spray na środku, proszę bardzo, o, jest zrobiony. Wchodzimy teraz w niego i jak na nim użyję tego gadżetu, uwaga, szybko użyję, bo je zaraz zabiję, no to normalnie działa i mamy spray tak jakby w krzakach, więc to jest potwierdzony mit, ja go od razu potwierdzam, sami widzieliście, niestety bot mnie zabił, ale no widać to wyraźnie, że udało mi się postawić krzak w sprayu, a bardziej spray w krzaku, więc też przy okazji potwierdzamy tą teorię, że się niby da, ale oczywiście tylko i wyłącznie dzięki pomocy gadżetu od Rosy. Mit numer 8. Gdy wejdziesz w poprzedni karnet zadymiarski i zjedziesz na sam koniec i przytrzymasz ekran i będziesz klikać powrót do bieżącego sezonu i wróć do poprzedniego sezonu, no to gra będzie się zacinać i cały czas lagować. <laughs> Dobra, jestem ciekawy tego mordeczki naprawdę. Wchodzimy sobie w karnet zadymiarski, lecimy na sam jego koniec. Ja co prawda mordeczki, no nie mam jakoś bardzo odblokowanego tego karnetu, ale mniejsza o to. Jestem już na samym końcu, okej, no i teraz mamy przytrzymać ekran, no i klikać poprzedni sezon, więc okej, uwaga, uwaga widzowie, lecimy i teraz cały czas mam klikać, no nie. Ja tu nie widzę, żeby był jakiś lag, tak szczerze. Przechodzę z jednego do drugiego karnetu, z jednego do drugiego, ale nic się tak jakby nie laguje, więc ja obalam tego mita i to jest kolejny już dzisiaj obalony mit. Co jest grane, mordeczki? Naprawdę sporo ich. <laughs> Mit numer 9. Gdy na grze dla znajomych w trybie knockout wyłączysz boty, no to wygrasz nic nie robiąc. Co? Ej, o takim czymś jeszcze nigdy nie słyszałem, czekajcie. Wchodzimy sobie w grę dla znajomych, bierzemy sobie oczywiście tutaj knockout. Czekajcie, gdzie jest tryb knockout? Tutaj. Proszę bardzo, klikamy go sobie. No i teraz niby mordeczki mam wyłączyć boty, czyli rywali. I po prostu wejdzie mi niby do gierki i ta gierka mi się sama wygra. No więc spoko, sprawdzamy, klikam gra i nie. W tym trybie wymagane są co najmniej dwie drużyny. A co się stanie, jak na przykład wyłączę moje boty, w sensie włączę je? Czy będziemy mogli tak? Nie, tak też nie możemy, więc też tutaj obalam tego mita. Kolejny obalony mit, widzowie. Ile tych obalonych mitów jest? No ale no nie ma szans, żeby to działało, sami widzicie. Mit numer 10. W klanie, którego kod to, i tutaj ziomeczek podał jakiś kod, są konta, które mają jakieś dziwne postacie, których jeszcze nie ma dostępnych w grze. Serio. No nie wiem, mordeczki, czy w to wierzyć, no bo jak postacie, których jeszcze nie ma w grze? Ewentualnie może będzie to Bonnie, no bo w sumie Bonnie jeszcze nie ma tej oficjalnie w grze, a słyszałem, że są jakieś konta cheaterów, gdzie już ta Bonnie jest u nich dostępna na koncie. Ale sprawdźmy to sobie. Najpierw wpiszmy ten kodzik, który ten gość podał. Jak coś, tak ten kodzik się prezentuje, 9U22GGV0. Klikamy sobie i czekajcie, ja skądś kojarzę ten klan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Czy to jest ten klan, co go kiedyś już sprawdziłem? Tak, SKT01, no to są te osoby o niku SKT i tam jakieś różne cyferki mają. Ja wiem, że ten klan jest bardzo dziwny, zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Aczkolwiek nie kojarzę, żeby któraś z tych osób miała coś takiego, że jakąś postać ma odblokowaną, której nie ma w grze. Wejdźmy sobie na przykład w tego ziomeczka SKT263 i zobaczcie, on ma tylko 51 pucharków, jednego wina, ale ma wszystkie postacie odblokowane.
I to jest mega dziwne, widzowie. No sami zresztą spójrzcie, <laughs> tak to się tutaj prezentuje. I co najlepsze, te pucharki ma powbijane na Kruku, na Leonie, na Rosie, a no nie wiem, na Shelly ma 0 pucharków. Więc mega dziwna sprawa, tutaj są bardzo dziwne konta. Okej, zgodzę się z tym, aczkolwiek no nie widzę, żeby na przykład te osoby miały tutaj jakąś postać, która nie jest normalnie na co dzień dostępna w grze. Nic takiego nie ma, są tutaj tylko wszystkie postacie, które można normalnie odblokować. No nie zmienia to fakt, że oni mają bardzo mało pucharków, a mają wszystkie odblokowane, to jest bardzo dziwne. Wejdźmy sobie jeszcze w ostatnią osobę może, DHMS26, on ma 0 puszek, jak widzicie, i też ma wszystkie postacie w ogóle, co jest grane, nie? Ale no nie o tym, ziomek w micie napisał inaczej, więc ja obalam tego mita, no bo nie spełniło się to, co on napisał. Mit jest obalony, ale i tak myślę, że pokazałem wam bardzo ciekawą rzecz, nie każdy jeszcze o niej wiedział, więc ten klanik jest bardzo dziwny. Mit numer 11. Gale ma tyle samo ataku, obrony i przydatności co Ruffs. Okej, szybko sobie sprawdzimy taki szybciutki mit do sprawdzenia, więc wchodzimy sobie tutaj w Ruffsa najpierw i zobaczcie, on ma dwie kreski ataku, dwie kreski obrony i 5 kresek przydatności. A jak to wygląda w przypadku Gale'a, którego mam tutaj? Tak, identycznie. 2 ataku, 2 obrony i 5 przydatności, więc można powiedzieć, że pod względem ataków Gale i Colonel Ruffs są braćmi. <laughs> I oczywiście potwierdzamy tego mita, bo wszystko jest takie same. 12. mit. Eve podstawowa w lewym górnym rogu ma ikonkę karnetu zadymiarskiego, mimo tego, że jej karnet się skończył. Pozostałe chromatyki nie mają tej ikony. Więc dobra, mordeczki, ja generalnie na tym koncie nie mam Eve, ale mam na moim drugim koncie. Lecz tu najpierw sprawdźmy, czy po prostu ci zadymiarze chromatyczni, którzy byli jakiś czas temu w karnetach, mają tą ikonkę czy nie, bo ziomeczek mówi, że nie mają. Wejdźmy sobie przykładowo w Lu. No rzeczywiście, Lu nie ma tej ikonki, widzowie, to jest dosyć ciekawe. A na przykład taka Colette, ona też jej nie ma. O, pułkownik Ruffs, on też nie ma. No dobra, oni tej ikonki nie mają. A jak to będzie w przypadku Eve? Muszę wejść sobie na drugie konto i zobaczymy, czy potwierdzimy tego mita, czy nie. A więc proszę bardzo, wchodzę w postacie, jadę na sam dół, klikam sobie Eve i uwaga, rzeczywiście, jest ta ikonka karnetu, mimo że ona nie jest w karnecie zadymiarskim. No bo jak wiecie, w karnecie zadymiarskim mamy teraz Janet, dlatego to jest bardzo dziwna sprawa i potwierdzam tego mita. Dzięki bardzo za info, ziomek. 13. mit. Jak się włączy na gierce dla znajomych na Gemgrabie boty z modyfikatorów, to jak się je zniszczy, to wylecą z nich 3 gemy. O kurde, widzowie, to jest mega ciekawa sprawa. Nigdy o tym wcześniej nie słyszałem, nigdy w ogóle na Gemgrabie wcześniej nie włączałem tego modyfikatora, gdzie dajemy sobie gniewny robo. No to proszę bardzo, dajmy sobie i zobaczmy, czy jak go rozwalimy, no to wtedy wyskoczą nam 3 gemy z tego robota. Więc dobra, gierka się rozpoczyna i teraz musimy poczekać sobie, aż przyjdzie nasz robot, aż się zrespi. Okej, dobra, bocik zaczyna się respić, widzowie, więc ja już się tutaj przygotuję i zaraz zadam mu dosyć mocne obrażenia. No i czekamy po prostu, aż on się rozwali. Gdy już się rozwali, to zobaczymy, czy będą te 3 gemy z niego. Dobra, już go prawie mamy. Okej, i rzeczywiście wypadły. O kurde, ej, nie słyszałem o tym nigdy wcześniej, widzowie. Potwierdzam tego mita od razu, no bo jak widzieliście, 3 gemy wypadły normalnie z tego robota. Ej, mocne. Mit numer 14. Meg i Fang mają takie samo T w uchu. Okej, chyba tutaj chodzi, że po prostu w uchu mają coś przypominającego literkę T. Więc zacznijmy sobie może od Fanga, bo jego akurat mam. Poczekajcie, gdzie jest Fang? Tutaj, kieł. I zobaczmy, co on będzie miał w uchu. Musimy poczekać, aż animacja skończy. Rzeczywiście, była tam taka literka T. Sami możecie teraz spojrzeć, że w jego uchu mamy tutaj taką literkę T. Zobaczmy, czy identyczna będzie u Meg, bo wcześniej o tym w sumie nie słyszałem, nawet nie zwracałem na to uwagi. Uwaga, uwaga.
Tak, rzeczywiście, tutaj też w tym uchu posiada normalnie tą literkę T, więc śmiało mogę potwierdzić tego mita i w sumie to tyle w tym odcinku, widzowie. Mam nadzieję, że się podobało i że mity były dla was spoko. Zostawcie łapkę w górę i suba po więcej. No i do zobaczonka w kolejnych materiałach. Siemano!